A proszę, co my tu mamy? Czyżby kózka skakała na drzewo? <laughs> A i co teraz? No słucham. No nic nie powiesz? A zaklinowałam się, tak? No i co teraz? Ojej, jaka jestem biedna. Jaka biedna kózka, no chodź, pomogę ci. Nie, nie, nie. <laughs> Nie chcesz zejść? Ojej, no, no i patrz, i co ja mam z tobą zrobić? Chodź, pomogę ci. No jak ja lubię kózki takie małe, no chodź. Ojej, chcesz iść, no nie, no ale musisz zejść jakoś, chodź. Ojej, no. No to kto ci tam kazał wchodzić? <laughs> I co, mam cię teraz zjeść? Powiedz, przyznaj się. <laughs> To ty byłaś Ewą, czy nie? <laughs> Nie. <laughs> Na pewno? Nie, o tak. No to nie wiem, to było chyba skinienie tak. Musisz się zastanowić. Może chcesz piwka? Po pijaku podobno wszyscy są szczerzy. Nie? No to się tak rozglądasz. No słoneczko świeci, chodź do ciebie, chodź, chodź, chodź. Chodź, to będzie lepsze światło, chodź. Nie, no jejku, ja. Ale wy jesteś taka śliczna, jaki masz ładny ryk, no. Powiedz coś do kamery, no powiedz. Powiedz, tu kamera jest, no. No. Nie. Nie. No. Gadaj. <laughs> Po grecku nie wiem, jak jest gadaj, no. Ojejku, z tymi kozami to jest, no widzisz, no jak trzeba, to nic nie powiedzą. <laughs> Tak, o. Chodź ze mną się przejdziesz, chodź. Chodź. Chodź, pójdziemy. Do... Tak, do Liwany pójdziemy, chodź. Nie? Chodź, chodź, chodź. Grzeczna kuska. O Jezu, no jak człowiek chodzisz, no chodź. Ciężko ci. No zjadłbym cię, ale no jak, no to jest tyle dźwigania. Nie chce mi się. Zresztą mam jeszcze puszki. Wolę rybę od ciebie. Kozy się długo pieką. No, także masz fart. <laughs> Tak, ble. Ale te kozy są głupie, nie? <laughs> Masakra.